Góra Hermon i upadli aniołowie. Obserwując dzisiejsze wydarzenia, zastanawiamy się, kto tak naprawdę rządzi tym upadłym światem. Wyciągając wnioski z historii, narzuca się pytanie, czy ten świat jest w ogóle rządzony przez ludzi? A może na Ziemi istnieje coś albo ktoś, czego nie widać gołym okiem dla przeciętnego człowieka? Żyjąc w dzisiejszym świecie, mamy nieodparte wrażenie, że ktoś pociąga za sznurki i steruje tym wszystkim. Wydaje się, że to wszystko jest odgórnie zaplanowane i wdrażane stopniowo, na przełomie dziesiątek lat. Mamy nieodparte wrażenie, że nie jest to plan wdrażany dla dobra ludzkości, tylko plan działający przeciwko nam. A może jest to tylko wrażenie? Lecz powstaje tutaj zasadnicze pytania, a nawet wiele pytań. Dlaczego ktoś miałby wymyśleć zniewolenie ludzkości? W jakim celu? A może komuś zależy, żeby zniszczyć tak zwany genotyp ludzki? Żeby rozwikłać tą niezwykłą zagadkę, musimy się cofnąć do początku historii tego świata. Z badań geologicznych wiemy, iż na Ziemi kiedyś istniał wielki potop na globalną skalę. I jest to potwierdzone wieloma badaniami. Geolodzy w tym temacie nie mają żadnych wątpliwości. Geologia jest nauką, która bardzo wiele nam mówi o budowie oraz historii naszej Ziemi. Na podstawie badań geologicznych możemy się dowiedzieć, co się działo na Ziemi tysiące lat wstecz. Geolodzy w tym temacie są jednakowo zgodni, że na Ziemi istniał wielki potop.
Najciekawsze jest to, że Wielki Potop jest zgodny z opisami w Biblii. Czy zatem nauka zaczęła iść w parze z Pismem Świętym? Co zatem takiego podpowiada nam Biblia? Biblia określa nam to w prosty sposób, że Bóg wyrzucił z nieba upadłych aniołów za nieposłuszeństwo. Następnie zeszli oni na ziemię i zaczęli obcować z córkami ludzkimi. Brali je sobie za żony. Zatem potomstwo, które w owych czasach powstało, nie było już genotypem ludzkim, czyli boskim. Nazywane jest dzisiaj potocznie nasieniem żmijowym, nasieniem węża. I wreszcie Pan rzekł: zgładzę ludzi, których stworzyłem z powierzchni ziemi. Biblia określa nam to w jasny sposób. Biblia bardzo dokładnie precyzuje nam wydarzenie Wielkiego Potopu, czyli zgładzenie tego pokolenia żmijowego. Wielki Potop potwierdza również dzisiejsza geologia, więc nauka tylko potwierdza tamtejsze wydarzenia. Skoro wiemy już, iż Wielki Potop był faktem, co się stało zatem dalej? I jak to się ma do czasów dzisiejszych? Wielki Potop pochłonął prawie wszystkich żyjących na ziemi, ale niektórzy zdołali przetrwać. Byli to nie tylko ludzie, ale tak zwane również pokolenie żmijowe, czyli potomstwo upadłych aniołów i córek ludzkich. Po Wielkim Potopie zdołali oni przetrwać i się rozmnożyć, aż do dnia dzisiejszego. Dlatego też w dzisiejszym świecie mamy prawdziwą mieszankę ludzi dobrych oraz ludzi złych. To tłumaczy, dlaczego w dzisiejszym świecie jest tyle niegodziwości. Odgórnie mamy dyktowane, jak mamy żyć. Mnóstwo zakazów i nakazów. Przeciętny człowiek ma wrażenie, że żyje w jakiejś niewoli i że ten ucisk coraz bardziej się nasila. Jak wcześniej powiedzieliśmy, pokolenie żmijowe, czyli tak zwane nasienie węża, zdołało przetrwać Wielki Potop. I przetrwali oni do dnia dzisiejszego. To właśnie oni sprawują dzisiejszą władzę na ziemi. Zasiadają na najwyższych szczeblach urzędniczych, trzymając tym samym cały świat pod kontrolą. No i teraz pytanie, dlaczego im tak bardzo zależy na zniszczeniu ludzi, na ich powszechnym zniewoleniu? Ponieważ prawdziwi ludzie są genotypem boskim, a pokolenie żmijowe pochodzi od upadłych aniołów. Dlatego też ich głównym celem jest zniszczenie tego, co stworzył Stwórca. To właśnie jest odpowiedź na pytanie, dlaczego w dzisiejszym świecie jest wszechogarniające zło. Na każdym kroku to widać. Dlaczego to robią? Ponieważ szczerze nas nienawidzą, jako ludzi, jako genotypu boskiego. Ci bezduszni osobnicy nigdy już nie dostąpią zbawienia, Lecz zbawienie przeznaczone jest właśnie dla ludzi, dla genotypu boskiego. Ale pytanie, co z tym wszystkim ma wspólnego góra Hermon oraz trzydziesty trzeci stopień wtajemniczenia masońskiego. Ale o tym w następnym odcinku. Koniec części pierwszej. Zapraszamy wszystkich serdecznie na drugi odcinek tego filmu. Gdy się tylko pojawi, zalinkujemy go Państwu w opisie pod tym filmem. Serdecznie zapraszamy. Dziękujemy wszystkim za lajki i subskrypcje. Dziękujemy również za wsparcie kanału, to jest dla nas bardzo ważne w dzisiejszych czasach. A zatem do następnego. Cześć!